Siemaneczko ludziska, z tej strony Kazik, a no jak widzicie już mamy wieczorek, jest ogólnie ciemno. E, mam dla was super wiadomość, mam e, już kolejnego vloga, link do niego znajdziecie niżej w opisie, a tu będziecie mieli krótką zapowiedź. E, I mam jeszcze jedną gorącą prośbę, klikajcie w tę reklamę, was to naprawdę nic nie kosztuje. Wyłączcie program, kliknijcie w reklamę, wam się tam załączy w prawym górnym rogu, zamknijcie ją i to jest wszystko. Także wielkie dzięki, do oglądania, miłego, piona.
Am I drunk or high? 'Cause the way you look tonight, it's so wrong, it's so right. The way you make me feel inside. And oh, I don't know where to run or where to hide, girl. And oh, I'm waiting.